Zamknij oczy i pozwól, żeby cała uwaga zaczęła spływać do oddechu. Zauważ oddech. Pierwszy wdech, wydech. Kilka najbliższych oddechów. Po prostu sobie zauważaj wdech i wydech. Może z takim dziecięcym zaciekawieniem, o, wdech, o, wydech. Poczuj, jak się pojawia. Jak opuszcza Twoje ciało. Zaobserwuj. Obserwacja to jest zauważenie, że coś się wydarza. Oddycham. Powietrze dotyka moich nozdrzy. Potrafię to opowiedzieć, opisać. A z kolejnym oddechem pójdź dalej, głębiej, poczuj to, co potrafisz opisać, opowiedzieć, zaobserwować, poczuj. Czuję dotyk powietrza, czuję, jak się rozszerzają nozdrza. Poczuj. I poczuj, w jaki sposób oddech pojawia się w Twoim ciele.
Jaki ruch ciała dostrzegasz? Jaki ruch ciała odczuwasz? Nic nie zmieniaj. Nic się tutaj nie staraj. Po prostu pozwól, żeby było tak, jak jest teraz, w tym momencie. Poczuj. I z kolejnym oddechem zacznij odczuwać różne jakości Twojego oddechu. Jaki on jest. Jeśli poczujesz oczekiwanie, że ma być jakiś, albo staranie, albo pytanie, czy ja to dobrze robię, to uśmiechnij się do tych pytań, oczekiwań i starań. Uśmiechnij się do siebie z takim dziękuję, że się troszczysz. Wszystko w porządku. Jest dobrze tak, jak jest. Daj sobie chwilę na to, żeby poczuć tempo, w jakim oddychasz. Czy ten oddech jest powolny, czy jest szybki? Czy odczuwasz potrzebę liczenia, sprawdzania? Czy po prostu wiesz, czujesz, jest powolny, jest szybki. Twoja uwaga jest przy oddechu. Jeśli zauważysz, że zabierają cię myśli albo jakieś dźwięki, przeszkadzajki ze świata zewnętrznego, to zauważ to, daj temu wdech i wydech i wróć do ciała, do odczuwania tego, jak oddech żyje w Twoim ciele.
Poczuj, czy jest miękki, taki łagodny, czy jakiś kanciasty, taki urywany. Bez oceny. Bez oceny. Po prostu tak jest teraz, w tym momencie. Poczuj, czy jest ciepły, czy zimny, czy czujesz w ciele ciepło, czy chłód. I czy twój oddech jest płynny, taki, że wdech przechodzi w wydech płynnie. A może jest urywany, poszatkowany, się zatrzymuje, trochę dopełnia, trochę odpływa. Jak teraz jest? I z następnym oddechem poczuj pojemność, przestrzeń, czy twój oddech jest głęboki, taki pełny, porusza całym ciałem, czy płytki, urwany, dociera tylko w jedno miejsce, które czujesz wyraźnie. I przyjmij, zaakceptuj, że tak jest, teraz jest właśnie tak. I to jest okej.
I z kolejnym oddechem poczuj, czy to jest przyjemne to oddychanie. Miłe, przyjemne. Czy może jawi się gdzieś, pojawia jakiś dyskomforcik, niewygoda, czy napięcie. I znowu przyjmij, że tak jest, jak jest. W tej chwili zgadzam się na to, co jest w tej chwili. Twoje tempo. Nigdzie się nie spiesz, rób w swoim tempie. A z kolejnym oddechem poczuj, czy masz go pod dostatkiem, wystarcza, bierzesz tyle, ile potrzebujesz. Czy może gdzieś w pewnym momencie pojawia się poczucie braku, że za mało, albo że za dużo. Jak jest teraz? Z kolejnym oddechem poczuj wszystkie inne doznania w ciele, jakie pojawiają się, gdy cała Twoja uwaga jest w ciele przy oddechu. Czy gdzieś zauważasz napięcie, szorstkość, chropowatość, miękkość, łagodność, lekkość? Jak to zmienia Twój oddech, jak to zmienia odczuwanie oddechu?
Gdyby teraz, w tej chwili Twój oddech chciał coś zmienić, jakoś inaczej odetchnąć. Może Twoje ciało chciałoby się poruszyć jakoś. No to pozwól. Może oddech chce się wziąć większy albo mniejszy. Pozwól na taką zmianę, jaka chce się teraz wydarzyć. I poczuj, w którym miejscu teraz, w tym momencie w ciele najbardziej odczuwasz oddech. Najłatwiej jest Ci go zauważyć. To gdyby tam, w tym miejscu znalazła się Twoja calusieńka uwaga i obecność, by się tak rozejrzały na boki. Co to tutaj dookoła? Gdzie ja jestem, co tu jest? To jaki obraz by się im ukazał? Jak wygląda teraz Twój wewnętrzny krajobraz? Co odczuwasz? Co zauważasz? Jeśli nie pojawia się obraz, to może słowa albo metafora, która opisze Twój stan teraz, w tym momencie. Jak to masz, jak to złapiesz, możesz potrzebować na to jeszcze chwili, to masz czas, tu nie ma pośpiechu.
Ale jak masz, jak już złapiesz, zobaczysz, poczujesz, to daj do tych słów, do tego obrazu kilka oddechów, pooddychaj z tym, jakie to jest uczucie, jak ja się z tym mam, że tak się mam, że tak wygląda mój wewnętrzny krajobraz, podoba mi się, chcę się czuć tak częściej, czy nie podoba mi się, chcę się poczuć inaczej. Co czujesz właśnie teraz? Jak płynie Twój oddech, jak się zmienił? W swoim tempie. Delikatnie zacznij bujać ciałem. Zapamiętaj tamtą metaforę, obraz czy słowa opisujące Twój wewnętrzny krajobraz, to jak się teraz masz. No i pofaluj troszkę, pobujaj się, pokołysz, poruszaj. Pozwól, żeby Twoja uwaga się rozpływała po całym ciele. Twoja świadomość, żeby obejmowała pomieszczenie, w którym jesteś. Dźwięki, które do Ciebie docierają, zapachy. Zacznij czuć przestrzeń wokół siebie. Gdzie jesteś? I jak Ci z tym jest? No i pomaleńku, pomaleńku wracaj do tej przestrzeni. Zacznij otwierać oczy, podnosić powieki pomaleńku. Weź, popatrz, popatrz, popatrz tutaj na nas, popatrz dookoła, gdzie jesteś, co się dzieje. Weź wdech przez nos, puść wydech z dźwiękiem. Jeszcze raz wdech przez nos i wydech z dźwiękiem. Jeszcze raz wdech przez nos, wydech z dźwiękiem.
Napisz w komentarzu, jak się masz, jak się czujesz, co zauważyłaś i jaka ta praktyka dla Ciebie dzisiaj była, bo tu już jest jej koniec.